Później tu obrabiam, nie? Tam jest mikrofonik, żebyś nie stukał, nie pukał w to.
Raz, dwa, trzy. Tak ma być?
No, tak to... Sołtys, jak masz nazwisko, bo ja nie wiem, jak masz nazwisko.
Adamczyk.
Jesteś Mateusz Adamczyk.
Mateusz Adamczyk, sołtys.
Mateusz Adamczyk Sołtys, także... E,
Jeszcze raz.
jeszcze raz, tak. E, siema.
Siema. A.
<laughs> Tak, make-up teraz tak, wszystkie te, cyk, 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 cyk.
Jest okej.
E, słuchajcie, witam was w kolejnej rozmowie z cyklu e, Alicante, to jest, <laughs> jeszcze raz, nie. Wita, witam was w kolejnej rozmowie z cyklu wywiadów z Alicante. E, to jest Mateusz Adamczyk, pseudonim Sołtys, pseudonim, może nie do końca pseudonim.
Siema. Siema.
E, funkcja społeczna, o, to, to się tak poprawnie nazywa.
Funkcja społeczna. O.
E, słuchajcie, zanim przejdę w tym wywiadzie do w zasadzie jakichś konkretnych pytań, to może najpierw Sołtys przybliż trochę swojej historii, w zasadzie czemu jesteś sołtysem i jak to w ogóle wyszło.
E, ciekawostka polega na tym, że rzeczywiście jestem sołtysem. Otóż e, trzecia kadencja już teraz będzie lecieć.
Trzecia kadencja.
E, e, tak, byłem w pewnym momencie najmłodszym sołtysem w Polsce. To było stosunkowo dawno.
Wow.
I teraz motyw polega na tym, że e, tydzień po wybraniu mnie wybrano jeszcze jednego młodszego osiemnastolatka.
Prze- przebił cię, ale...
Aj, no i to z nim właśnie robiono różnego rodzaju wywiady, a ja przesunąłem się w cień.
Ale masz teraz wywiad. <laughs> Jest ekstra, nie?
Dzięki, dzięki stary, normalnie.
Dobra, czyli jesteś sołtysem. Dobra, to mamy ustalone.
Tak.
E, słuchaj, a może powiedz trochę e, w sumie, czym się ogólnie zajmujesz albo zajmowałeś przed networkiem, bo e, jako że w sumie będziemy rozmawiać na tym blogu bardzo dużo o networku, to istotne jest w sumie, od czego się wychodziło. Chciałbym pokazać wam w sumie poprzez historię wielu osób, że to nie jest tak, że ktoś jest stworzony do tego, żeby budować network, tego wszystkiego można się nauczyć. Także jakbyś mógł opowiedzieć trochę o swoim tle, co się działo u ciebie w życiu wcześniej.
Oczywiście, nie ma problemu. E, otóż na początku, e, po ukończeniu szkoły, e, dostałem taki, nazwijmy to gadżet od życia, dostałem gospodarstwo rolne. E, nieduże, bo tylko dziesięć hektarów, jakieś konie, jakieś krówki i tak dalej. E, no i szczerze mówiąc, nie mogłem się z tym odnaleźć, nie?
Mhm.
Okej, mam szacunek do ziemi, szacunek do rolników, którzy pracują na tej ziemi. Sam nim oczywiście jestem, bo nie, nie, nie sprzedałem, nie, nie, nie roztrwoniłem majątku i tak dalej. E, tylko jeśli chodzi o zarobek, no to z tego niestety nie da się w dzisiejszych czasach wyżyć, przetrwać, nawet przetrwać ciężko.
Jakoś przetrwać może. Ciężko, no.
E, ja to traktuję bardziej jako hobby, trzymam tam sobie koniki i tak dalej, bo, bo lubię, to jest moja zajawka. No ale, ale jednak czymś trzeba było się zająć.
Mhm.
E, otworzyłem firmę. Otworzyłem firmę dekarską, zająłem się budową dachów, ciesielką, e, co wychodziło mi dość spoko, ponieważ mam wyobraźnię przestrzenną. To, co mogłem sobie wyobrazić, to potrafiłem zbudować. I e, z jednej perspektywy, z jednej strony spoko, bo pieniądze się zgadzały.
Okej, no. To był na pewno przeskok w porównaniu do gospodarstwa.
Tylko tak, to było coś niesamowitego. Tylko e, niestety czułem, że się tam marnuje. To nie było to, co chciałbym robić. Wbijanie gwoździ e, no jakoś tak, nie satysfakcjonowało mnie.
No, nie, nie, jest, nie ma jakiejś tam w tym wielkiej misji, no nie? Dobra.
Okej, robiłem fajne rzeczy, bo robiłem coś dla ludzi, tak? Ale, ale zrozumiałem, że muszę grać na większe bramki. I firma poszła w odstawkę.
Okej, na większe bramki. Okej, firma poszła w odstawkę. A jak w ogóle jakby do, doszedłeś do tego? Czy było jakieś wydarzenie, jakiś moment taki, który otworzyło ci oczy, że ej, w sumie na przykład nie mam czasu i nie robię tych rzeczy, które chciałbym robić w głębi, w głębi jakby serducha? Czy to po prostu przyszło z jakimś tam przemyśleniem luźnym? Jak, jak ten moment takiej decyzji?
Wiesz co, ja jeśli chodzi o... E, inaczej. Zrozumiałem w pewnym momencie, że pieniądze są spoko, ale ja nie mam czasu ich wydawać.
Okej.
No i w pewnym momencie jak e, okazało się, że wszyscy moi znajomi robili coś, a ja chciałem nawet na te głupie zakupy wyskoczyć, to byłem sam.
Mhm. Nie miałeś kiedy?
Byłem sam. Totalnie byłem totalnie, jak wziąłem sobie jakiś tam wolny dzień, nie wiem, nawet jeśli wysłałem ludzi do pracy, no to, to po prostu byłem sam.
Okej.
I, i to mi nie pasowało, to z tym się czułem źle, nie?
Okej. Okej. Okej, czyli rozumiem, że twoim mocnym dlaczego, twoim mocnym motorem napędowym w networku są ludzie. Są ludzie, z którymi po prostu możesz coś tworzyć. To też coś a propos czego mówiłeś, no nie?
To tak, zdecydowanie.
Czyli tworzenie czegoś swojego z ludźmi, z którymi...
Nadal wyobrażam sobie jakieś rzeczy i to realizuję.
Mhm.
Mam dość fajnie skonstruowaną wyobraźnię i to, co jestem w stanie sobie dosłownie wyobrazić, to jestem w stanie to osiągnąć, nie?
Słyszałem niejedną historię wiążącą się na przykład ze wspinaniem się na bardzo wysokie rzeczy, miejsca i nawet ostatnio teraz, parę minut temu widzieliśmy, o tam, nie wiem czy widać, czy nie widać, w oddali jest ktoś na dachu, no to sołtys był ogólnie pierwszą osobą, która tam weszła na górę, nie?
Jakoś, jakoś e, takim moim mottem jest równaj w górę, ciągle do góry, ciąg-, ciągle trzeba się rozwijać, nie?
No właśnie, to może pogadajmy chwilę o tym rozwoju teraz, no nie?
Mhm.
E, powiedz, jak u ciebie było wcześniej z rozwojem? Tak jak rozumiem, że zakładając swoją firmę, po tej decyzji musiałeś trochę poszerzyć swoje kompetencje, bo to podejrzewam, że była nowość, było masę ciekawych sytuacji, pewnie przyjemnych i nieprzyjemnych.
No, oczywiście. O, oczywiście. Mhm.
E, jak w zasadzie, jak się rozwijałeś na tej drogi, na tej drodze przedsiębiorczej? Czy, czy pobierałeś jakby inspirację od kogoś?
Wyobraź sobie, że pierwszy dach, który robiłem, to pojechałem P K S-em z reklamówką, w której była taka, taka piła ręczna i młotek.
<laughs> Co ty gadasz?
Poważnie. E, wykonałem robotę, e, zrobiłem taki, taki, nazwijmy to, taką werandę przy domu.
No.
No i ten pan stwierdził, że to spoko wyszło i że jego brat buduje dom i będzie potrzebował dekarza, będzie, będzie musiał dach zrobić, nie? No to ja sobie pomyślałem, hmm,
To jest to. Słuchajcie, tu od razu dwie rzeczy mi przyszły do głowy. Kwintesencja tego, że działanie jest sto razy bardziej ważne od suchego uczenia się teorii, bo przez działanie uczymy się najwięcej, lepiej popełnić jest wiele błędów i uczyć się tego wszystkiego po drodze.
zdecydowanie.
A druga rzecz, zobaczcie, jak bardzo mocny, mocne jest polecanie.
Te muchy mnie atakują. Te, jak bardzo mocne w dzisiejszych czasach jest polecanie, no nie? Jeżeli ktoś robi faktycznie dobrą robotę, ma coś do zaoferowania innym ludziom, to jakby nie ma z tym żadnego problemu, żeby to polecić. Robiliśmy to wiele razy. Dobra książka, dobry film, no nie?
Oczywiście.
A to jest właśnie podstawa networku i nie wiem jak, jak w ogóle, jak w ogóle ty wcześniej patrzyłeś na network, bo ja szczerze mówiąc, tak jak już wspominałem w jednym z innych wywiadów, ja nie wiedziałem na samym początku, że to, czym się zajmuję, to jest network.
Tak.
Dopiero ta wiedza gdzieś tam do nas przyszła po drodze, zaczęliśmy się edukować, rozwijać trochę w tym kierunku i mi zostało uświadomione, że to jest tak naprawdę wnoszenie wartości w życie innych osób, dawanie im tego, co mamy najlepsze u siebie w naszym biznesie. W naszym przypadku produkt jest darmowy, więc to już jest w ogóle abstrakcja. Ale jak ty zapatrywałeś się na to, na to polecanie?
Wiesz co? Jest jedna rzecz, która mnie odróżnia od y, większości ludzi tutaj.
Mhm.
Ja nigdy nie pracowałem na etacie. Czyli e, jak już otworzyłem tą swoją firmę, no to wiedziałem, że jeśli ja czegoś nie spowoduję, no to nie będę miał wypłaty.
Okej.
To nie będę miał, wiesz, za co żyć i tak dalej.
Okej.
I e, jak dowiedziałem się o tym biznesie, ja to dosłownie potraktowałem jak biznes. Czyli jeśli nie zrobię, nie będę miał. Czyli dla mnie to było o tyle prostsze, nie?
Proste. Mhm.
No i e, dopiero potem zrozumiałem, że to, co tworzę, to jest taki, kurczę, tak naprawdę lifestyle, to jest, e, to jest przeżywanie, to jest, to jest dotykanie nowych rzeczy, to jest zwiedzanie niesamowitych miejsc i zaczęło mnie to jarać jeszcze bardziej.
Mhm. Mhm.
Bo tak jak powiedziałem wcześniej, e, w poprzedniej pracy byłem sam i, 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 i to gdzieś tam mnie bardzo, bardzo tłamsiło, nie?
Mhm. Tak. A tu masz ludzi nagle, nie?
A tutaj moc, energia, wiecie, to wszystko, wszystko skumulowane i to jest kapitalne.
Bez amfetaminy. <laughs>
Dużo adrenaliny, nie?
Dużo adrenaliny.
Tak.
Dobrze, tak jesteśmy przy tym networku, to może jeszcze zapytam o to w sumie dlaczego. Rozumiem, że ludzie, ale chciałbym, żebyś powiedział swoje top jedno, dwa marzenia, takie cele, które chcesz osiągnąć właśnie wykorzystując to narzędzie. To na pewno będzie coś, co będziesz w stanie osiągnąć akurat budując network, a nie swoją firmę wcześniej tworząc dachy.
Mhm.
Czyli co, co teraz, w co mierzysz jakby, jaki, jakie marzenie chcesz spełnić?
Wiesz co, ja bardzo długo zastanawiałem się w życiu, co chciałbym robić.
Mhm.
I e, w pewnym momencie zapaliła się taka lampka. Mówię, wow. I jest to taka niecodzienna rzecz. Ja chciałbym swoją jakby postawą, swoim sposobem, nie wiem, postrzegania świata uświadamiać innych.
Okej, czyli edukacja, misja.
Chciałbym, chciałbym, tak, chciałbym e, w ten sposób pomagać.
Mhm.
I uważam, że e, jestem w stanie pomóc wielu osobom. Bo gdybym Z... Inaczej, gdybyśmy cofnęli się jakiś czas temu e, i spotkałbym dzisiejszego siebie, to zdaję sobie świetnie sprawę, że mógłbym sobie dać wiele wartości.
No.
A takich chłopaków jak ja kiedyś, to jest mnóstwo. I teraz wystarczy tylko e, znaleźć tą taką grupę docelową ludzi, którzy chcieliby mnie wysłuchać i ja mogę im dać naprawdę niesamowitą wartość.
Jasne, że tak.
Czyli e, nazwijmy to może jakoś po ludzku, chcę grać na większe bramki. Wiem, że chciałbym po prostu pomóc tym ludziom.
Mhm.
Tak jak, tak jak znalazł się ktoś, kto pomógł po prostu mnie.
Okej. Mhm. Jasne. I zobaczcie, że, że teraz tak naprawdę to, co się dzieje, to, co teraz my tworzymy, to jest właśnie to. Więc wystarczy, że ktoś oglądając tą naszą rozmowę w zasadzie, bo my tutaj nie produkujemy żadnych sztucznych rzeczy, ja podczas tych rozmów wszystkich się rozwijam, mam nadzieję, że wiele osób też coś z tego wyciągnie, choćby jedno zdanie może po prostu kopnie trochę w tyłek, żeby coś zrobić, choćby, nie wiem, zaplanować sobie jakiś cel na, na przyszły rok, cokolwiek, coś drobnego.
Tak.
I, i to jest właśnie network, to jest pomaganie innym osobom, po prostu odszukanie trochę w głowie siebie, tego swojego dlaczego.
Mhm.
I to jest właśnie dzięki, że to powiedziałeś, bo to nasze dlaczego, ono często się zmienia, ewoluuje w ramach jak mamy jakieś różne doświadczenia, czasami wiadomo, zajebiście są mega wzloty, czasami są upadki.
Tak.
Wtedy tak naprawdę podczas tych upadków
Wiesz, bo jeszcze jest, jeszcze jest jedna rzecz. E, większość ludzi zapytanych na przykład na ulicy nie ma pojęcia, po co wstaje rano.
nie ma, nie.
Nie ma. I, i to jest motyw, no bo wszyscy wstają. To jest najprostsza, tak, bo to jest najprostsza odpowiedź.
Bo mo- muszę iść do pracy.
E, ale z drugiej strony wszyscy ci ludzie mają taki jeden składnik, jedną, jedną wspólną cechę. Każdy na coś czeka.
No.
Niektórzy czekają na weekend, niektórzy na wynagrodzenie, wypłatę, niektórzy na urlop, święt.
Weekend. Święta, wakacje, czas wolny.
Tak, tak. Każdy z nich na coś czeka. Zamiast po prostu, nie wiem, wykrzesać siły i przestać czekać, tylko zacząć to realizować, zacząć, zacząć, zacząć żyć. I to jest to, jest to niesamowite, nie?
Tak, bo nie wiadomo w sumie, kiedy, nie wiem, po prostu znikniemy z tego świata, więc można czekać, czekać i się po prostu nie doczekać.
Mm.
Trzeba
Dzisiejszy dzień już się nigdy nie powtórzy. Dlatego powinniśmy wykorzystać go na maksa.
na maksa. No, to właśnie robimy, także dzięki wielkie, Sołtys, za wywiad.
Pozdrawiam.
Piona.
Spoko.
No i kurwa czad. Elegancko.